Łukasz Lemanik, witam Państwa serdecznie i zapraszam na magazyn sportowy. Wielu emocji dostarczyło spotkanie 13. kolejki PGNiG Superligi Mężczyzn, w którym piłkarze ręczni Zagłębia Lubin zmierzyli się z Chrobrym Głogów. Miedziowi po niezwykle zaciętym boju wygrali 22-21. Sytuacja zmieniała się jak w kalejdoskopie. Co prawda częściej na prowadzeniu byli gospodarze, ale nie udało im się odskoczyć na więcej niż 3 bramki. Do przerwy było 13-11 dla Miedziowych. W drugiej połowie lubinianie uzyskali trzybramkową przewagę, ale w samej końcówce goście doprowadzili do remisu. Zwycięską bramkę w ostatnich sekundach zdobył Dawid Przysiek.
Były to dzisiaj derby i w derbach nie ma co. Każdy zdawał sobie sprawę z tego, że nie będzie to piękny mecz, będzie to mecz walki i taki mecz dzisiaj właśnie był. Sam przykład, wpadło tylko 43 bramki, czyli bardzo mało w sumie. <clears throat> Ta walka trwała przez 60 minut i muszę pochwalić moją drużynę. Jeden powód jest bardzo ważny. Ostatnio nie najlepiej spisywaliśmy się w obronie. Dzisiaj wyszło to może nie bardzo dobrze, ale na 4+. 21 bramek to jest w tej chwili chyba najmniej, ile straciliśmy przez te 13 kolejek. Natomiast mogę się zgodzić co do jednego. Nie tylko Adam Malcher, ale Rafał też dzisiaj bardzo dobrze w bramce.
Dziękuję.
I można powiedzieć, że głównymi bohaterami lub jednymi z głównych bohaterów można upatrywać dzisiaj w bramkarzach jednej i drugiej drużynie. Po stronie Chrobrego bardzo dużo przestrzelonych rzutów i zgubionych piłek, po naszej stronie również. No a najważniejsze jest to, że <clears throat> udało nam się wygrać. Naprawdę po ciężkiej walce i za to drużynę muszę pochwalić.
Kolejny raz jesteśmy rozczarowani, kolejny mecz przegrany minimalnie. Dzisiaj spotkały się dwa wyrównane zespoły. No to przykro to mówić, słabe, ale wyrównane i wygrał zespół o tę jedną bramkę lepszy.
Kolejne bardzo dobre zawody rozegrał Michał Stankiewicz. Kołowy Zagłębia Lubin w meczu z Chrobrym zdobył 7 bramek i był najskuteczniejszym zawodnikiem swojej drużyny.
Derby, powtórzę się, tak jak przy każdych derbach, rządzą się swoimi prawami, nie są to jakieś wybitne widowiska, ale na pewno nie brakuje w nich walki i zaangażowania. Dzisiaj też tego nie brakowało, więc tym bardziej cieszymy się, że to my wygraliśmy to spotkanie, dopisujemy ważne 2 punkty i teraz 2 miesiące przerwy i ciężko będziemy pracowali nad naszą dyspozycją i mam nadzieję, że to spotkanie doda nam wiary w siebie i wyniesie nas do kolejnych zwycięstw.
Między słupkami bardzo dobrze spisywali się bramkarze z Zagłębia Adam Malcher i Chrobrego Rafał Stachera.
Jeżeli chodzi o samo widowisko, to myślę, że mecz mógł się podobać, bo była walka do ostatnich sekund.
A jeszcze nawet po czasie mieliśmy szansę dorzucić, no niestety dla nas i na szczęście dla Zagłębia Adaś w bramce dzisiaj bardzo dobrze całe 60 minut pracował. Myślę, że to dzięki niemu w dużej mierze Zagłębie dzisiejszy mecz wygrało. My zagraliśmy dobrze w obronie i bardzo źle w ataku. Oddawaliśmy nie tylko niecelne rzuty, ale też wyrzucaliśmy piłki w aut, popełnialiśmy proste błędy i myślę, że to było w dużej mierze przyczyną naszej porażki w dniu dzisiejszym.
Sobotnie derby z perspektywy trybun oglądał selekcjoner reprezentacji Polski. Michael Biegler nie zdradził jednak, kto według niego pokazał się na parkiecie z najlepszej strony.
No comment.
Nie chcę oceniać poszczególnych zawodników, jak występowali. Nigdy tego nie robię. Te pytania zawsze się pojawiają, jak gdzieś jesteśmy na meczach.
Players really I'm happy that nobody
Cieszę się najbardziej z tego, że nie było żadnych dodatkowych kontuzji.
played.
Mam nadzieję, że w poniedziałek zawodnicy, ci, którzy dzisiaj występowali, zjawią się w pełnej dyspozycji na zgrupowaniu kadry.
I hope that they come all Monday in the right thing and we can start our work. So.
Teraz zespoły występujące w Superlidze czeka przerwa w rozgrywkach. Na parkiety szczypiorniści powrócą na początku lutego. Na ostatni mecz ligowy w tym roku udały się szczypiornistki KGHM Metraco Zagłębia Lubin. Przed wyjazdem na ciężki teren do Kielc przeprowadziliśmy rozmowę z trenerem aktualnych wicemistrzyń Polski, Bożeną Karkut. Pani trener, dużo odpoczynku nie było, już jutro wybieracie się na mecz z KSS Kielce. Jak pani oceni tego rywala, który jest, tak pani powiedziała, dla pani nie jest to zaskoczeniem w czołówce ligowej stawki?
Tak, zaczął od punktów z nami na początku rundy. W tej chwili zaczynamy już drugą rundę i na szczęście wróciliśmy na swoje tory. Jesteśmy w czwórce na pozycji wicelidera. Kielce spadły na czwarte miejsce, niemniej jednak przez całą tą pierwszą rundę, poza ostatnimi dwoma kolejkami, Kielce pokazały, że chcą powalczyć o coś więcej niż o utrzymanie się w lidze i no, te 14 punktów, które do tej pory zdobyły i przez większość tej rundy były na drugim miejscu, potwierdzają tylko to. No, spodziewam się na pewno walki tam, bo to będzie walka o miejsce w trójce dla Kielc, a dla nas o umocnienie się na pozycji fotela wicelidera.
Właśnie taki jest cel drużyny Zagłębia Lubin na ten koniec roku, aby mieć to bardzo pewne drugie miejsce?
Z pewnością nie układało się nam na początku, brakowało nam Karoliny Semeniuk-Olchawy, nie ma Asi, nie ma Klaudii, więc no nie było łatwo. Karolina wróciła. Myślę, że z jej powrotem bardzo nabrały dynamiki nasze akcje, jeżeli chodzi o budowanie tych akcji w ataku, o rozpoczęcie po straconej bramce, ale myślę też, że i to taki dobry duch w zespole. Myślę, że od dłuższego czasu dobrą, równą formę prezentuje Ola Paluch.
I ta oś środkowa, kołowa w obronie i tutaj w kontrze naprawdę dobrze wygląda. I w końcu są to kolejne mecze, w których swoje umiejętności pokazuje, a ma spore Aga Jochymek, więc oby tak dalej. Kinga Byzdra zawsze też oczywiście swoje rzuca, więc jeszcze wciąż myślę, że na więcej stać i Sabinę Kobzar, i Anię, jeżeli chodzi o atak, i Elenę, i Kaję. W związku z tym są rezerwy, a jest przecież naprawdę dobrze. Chcielibyśmy na ten nowy rok umocnić tę pozycję wicelidera i walczyć już o te najwyższe cele.
Niespodziewanej porażki doznali siatkarze Cuprum Mundo Lubin. Podopieczni Pawła Szabelskiego po zaciętym meczu przegrali na własnym parkiecie z Czarnymi Radom 2-3. Pierwszy set padł łupem gospodarzy, kolejne dwa wygrali jednak goście, ale lubinianie nie zamierzali się poddawać. W czwartym secie Miedziowi okazali się lepszą ekipą, wygrywając 25-23. W tiebreaku warunki gry dyktowali zawodnicy z Radomia, którzy wygrali tę partię 15-11, a cały mecz 3-2.
No niestety dzisiaj przegraliśmy drugi raz w tym sezonie przed własną publicznością. Czemu przegraliśmy? Po pierwsze, rywal był bardzo mocny, dobrze dzisiaj dysponowany. Nieźle zagrali w elemencie zagrywki, utrudnili nam grę kombinacyjną, mało graliśmy przez środek, z szóstej strefy nie wykorzystywaliśmy praktycznie tak zwanego pipe'a. Szkoda, bo wiedzieliśmy, że Radom bardzo szeroko stoi w bloku, a tymi elementami mogliśmy ich zaskoczyć.
No, z jednej strony jest smutek, wiadomo, bo można było to wygrać 3-2 po ciężkim meczu, ale z drugiej strony możemy się tylko cieszyć, bo to już jest punkt. Rywal nie był słaby. My mamy za sobą kilka też bardzo ciężkich meczy, bo to był Puchar, Liga i Puchar i to trochę może też jest w nogach, więc wyciągniemy wnioski pewnie na spokojnie w tygodniu i miejmy nadzieję, że za tydzień zostawimy te 3 punkty dla siebie.
Niestety oprócz straconych punktów Cuprum straciło także jednego ze swoich lepszych zawodników. Kontuzji doznał Damian Dykas.
Nie mam żadnych informacji, co się stało. Z tego, co widziałem, to na pewno podkręcił staw skokowy, ale co z tego dalej będzie, także to dopiero później będziemy wiedzieli coś więcej. Mam nadzieję, że to niepoważna kontuzja, bo Damian w tym sezonie prezentuje się znakomicie, trzeba będzie po nim wypełnić lukę.
Już w środę o godzinie 17 w ramach szóstej rundy Pucharu Polski lubinianie podejmą na własnym parkiecie Efektora Kielce. To wszystko w dzisiejszym magazynie sportowym. Ja już żegnam się z Państwem i zapraszam na kolejne wydanie.